Dzieńdobry w kolejnej części budowania ścianki. Jako iż ostatnio było ćwiczenie, to dzisiaj ćwiczenia nie będzie. I plan jest taki, że zacznę od otworzenia kolejnej paczki. To już jest ostatnia z chwytami i ustawienia tych chwytów na górze. A potem, nie wiem, będę musiał chyba zrobić tu porządek. Więc do roboty.
No to do roboty. Najpierw odpakujemy paczkę. Najpierw chwyty. Nie wiem, zachwyty jakie są fajne. Bo mam nadzieję, że będą. Super. Inaczej popakowane niż tamte. Coś takiego. Zobaczmy. Zobaczmy. Ładnie. Oczywiście to pójdzie na sufit, jakby ktoś nie wiedział. I druga płyta, coś takiego. No, to ma sens. No, nie da się zaprzeczyć. Rozpakowanie tego było zdecydowanie szybsze.
I póki co na tę część koniec. Tu jest posprzątane. Co się tu będzie działo teraz? To zacznę tu budować tę ściankę, która będzie tutaj. A wracając do drogi, no to jest niebieska i idzie tamtędy i kończy tutaj. Więc też na dachu. Po pieskach to możemy wracać do roboty. A jako że ostatnio sobie pomyślałem, jak to działa i doszedłem do wniosku, że tak naprawdę to mi wystarczy tego, co tu już mam, więc dorobię sobie tylko tę ścianę tutaj, może ten sufit, na pewno te boczki, no i powieszę te kilka rzeczy na górze i w zasadzie na tym skończę ideę ścianki. Jak pewnie niektórzy pamiętają, w pierwszym filmie pokazywałem taki śmieszny projekt, w którym ta cała część też miała być ścianką. Ale dochodzę do wniosku, że nie będzie. Ścianka skończy się mniej więcej tutaj.
I ta część pokoju będzie ścianą, znaczy ścianką wspinaczkową, a ta część pokoju będzie moją piwnicą. Więc zamierzam tutaj zrobić później coś. Jeszcze nie wiem co, prawdopodobnie jakieś centrum treningu, może jakiś stół, narzędzia. Jak będę chciał sobie coś robić, to będę robił to właśnie tu. Więc będę musiał prawdopodobnie wymyślić jakiś system, żeby te części odgrodzić, bo tu się może sporo kurzyć, a tego bym nie chciał, aby się przenosiło na ściankę. Więc jak widać, plan mi wyewoluował i się zmienia. Ale jednocześnie wygląda na to, że projekt budowy ścianki zakończy się na trzeciej części. Oby się udało. No ale teraz do roboty. Dzisiejszy dzień był krótki. Spiłowałem sobie tylko dwie, trzy śruby, żeby przygotować tamtą ścianę. No i powiesiłem te kule, na których będę sobie wisiał i też pewnie ćwiczył jeszcze. No, więc coś takiego. Ale że tyle na dziś zaplanowałem, to chyba tutaj skończymy. Więc do piesków. I witam po pieskach w ostatniej części tej części. Co będę robił? Przygotuję stelaż pod tamtą ścianę. Do roboty.
I efekt jest taki, więc zrobiłem stelaż, przykręciłem go kotwami do ściany i zrobiłem tu dziurę na śrubę z bocznej belki. Z rzeczy nieciekawych, no to tu mi trochę nie siadło, więc ta część nie będzie przykręcona ani tu, ani tu, ale zakładam, że to nie będzie żaden problem. I wydaje mi się, że tym optymistycznym akcentem mogę zakończyć dzisiejszą część. Co będę robił następnym razem? Nie wiem, znowu. Może zrobię sobie przerwę, bo muszę przemyśleć, jak tamtą płytę ogarnąć i jak powiesić sobie sufit, aby mi materacy nie zabrakło. Więc będzie przerwa. A tymczasem do widzenia i do odpoczywania.
A tu są dwa pieski. Jeden piesek, drugi piesek.